Kolejne pytanie, czy może pan zapewnić na sto procent, że w przyszłej kadencji Sejmu nie dojdzie do koalicji Konfederacji z Prawem i Sprawiedliwością?
Tak, mogę na dwieście procent zapewnić. czterdzieści pięć procent naszych wyborców, jak wynika z badań, które analizowaliśmy w poniedziałek, najświeższych, nienawidzi Prawa i Sprawiedliwości. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć procent nie lubi tej partii, tylko kilka procent jest, e, obojętnych, a tych, którzy lubią PiS, to jest kilkanaście procent. My stracilibyśmy, po prostu bylibyśmy samobójcami i stracilibyśmy prawie wszystkich wyborców.
No dobrze, ale przed momentem mówił pan o tym, że jesteście gotowi na rozmowy w sprawie marszałka Sejmu i z PiS-em, i Platformą.
Nie, powiedziałem, że nie jesteśmy gotowi głosować na nikogo innego niż nasz kandydat. Jeżeli go nie poprą, będzie pat.
Ale to jest warunek. No dobrze, a jeśli nie koalicja, to na przykład poparcie rządu technicznego. Jest taka możliwość?
Nie będę, po różnych doświadczeniach, które miałem, nie będę o żadnych spekulacji koalicyjnych robił.
No pamiętam pańską wypowiedź dla Onetu, pamięta pan zapewne.
Po której moi koledzy jasno, klarownie powiedzieli
Gdyby w ogóle z kimkolwiek rozważać koalicję, to sensownie byłoby taktycznie dogadać się z obecną opozycją. To pańskie słowa.
i obiecałem moim kolegom, że nie będę kontynuował żadnych spekulacji w tym obszarze.
Powiedział pan za dużo?
Powiedziałem, nic nie ujawniałem, ale spekulowałem w sposób, który mógł uszkodzić linii kampanijnej.
Ujawnił pan tajne rozmowy?